Kochane nasze dziewczyny, z okazji waszego święta życzymy wam
Dużo uśmiechu i radości.
miłości gorącej,
Czułości.
Wielkiego szampana.
Codziennie rano pysznego śniadania do łóżka.
Wszystkiego najlepszego!
Za zdrowie pań, za zdrowie, szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny treścią są naszych snów, dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to puch, bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pań, za zdrowie, pełnimy toast jeszcze raz, panowie. Niech wiedzą, że bez nich każda chwila to utracony już na wieki wieków czas. 8:04 jakaś płyta, 8:09 ktoś coś czyta, to nieważne, najważniejsze dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś popiął, ale jedno, jedno wiem. Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na 9:00, na 9:00 tak jak dziś. Na 9:00 tak jak dziś. Na 9:00 tak jak dziś. Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was, że tony rzewne dźwięki wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki panie grosz czy złoty są? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, gruby jakoś szło, już taki jestem, dziwny kraj. I dobrze Mi z tym bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań. Nie kochać taką noc to grzech, gdy sercu serca brak. Bez tego pusty dźwięk ma śmiech i wino traci smak. Nie kochać taką noc to grzech, gdy tęsknią serca dwa. Gdy ktoś miłości wart jak ty, ktoś o niej śni jak ja. Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będę na ciebie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały nocą sierpniową wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak wiosenna róża. Będziesz miała miłość jak jesienna burza. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
5 lat temu się z tobą rozstałem, byłaś szczupła i lekka jak liść. Ja na ręce codziennie cię brałem, by cię tulić i pieścić co sił. Dzisiaj stoję tu pod twymi drzwiami, serce mocno zaczyna mi bić. Otworzyłaś, a ja nie poznaję. Jezus Maria, to chyba nie ty. O Hela, o Hela, twoje ciało mnie onieśmiela, twoje ciało przysłania mi cały świat, od morza aż do Tatr. Gdy po chwili doszedłem do siebie, zaprosiłaś do środka mnie. Postawiłaś na stole dwa ciasta, razem ze mną zaczęłaś je jeść. Uśmiechając się czule mówiłaś, że rozstania to był jednak błąd. Przestraszony przytakiwałem, myśląc jak najszybciej wyjść stąd. Wtedy przyniosłaś golonkę i piwo, po tym cieście nie mogłem już jeść. Za to piwo natychmiast wypiłem, potem drugie i trzecie też. I poczułem się wyluzowany, nawet fajnie rozmowa nam szła. Z tym, że zjadłaś mi całą golonkę, ale za to przyniosłaś schab. O Hela, o Hela, twoje ciało mnie onieśmiela, twoje ciało przysłania mi cały świat, od morza aż do Tatr. O Hela, o Hela, twoje ciało mnie onieśmiela, twoje ciało przysłania mi cały świat, od morza aż do Tatr.
Stoi na rzędzie zawsze siedem i chociaż chciałby zgadnąć widz, która Zuzanka, która Zosia, to nie odgadnie nic. Nawet gdy spytasz o imiona, jak się nazywasz, powiedz jak. Czy Krystyna, czy Iwona, mówimy zawsze tak. Jedno wspólne imię mamy, Filipinki, jeszcze tak się nazywamy. Filipinki, dzień po dniu, tak jak dziś, ręka w rękę, jeden cel, wspólna myśl. Jaką śpiewać wam piosenkę, zagubiły swe imiona Filipinki, ale nie są tym zmartwione. Filipinki, własne imię zaginęło, no to cóż, mamy wspólne Filipinki, Filipinki i już.
Jest taka jedna piosenka we mnie, zna ją, kto poznał wędrówki smak. W mieście jej szukać nadaremnie, w lesie zanudzi ją każdy ptak.
Tyle jest mocna, o ile słaba, tyle co we mnie poza mną jest. Niczyja jak ten wiatr w konarach, choć nieraz czuję ją wiele serc. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza trwa. Bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza trwa. Bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Nie ma jej w wierszach, co na papierze, śpiewanych z wiosną od 100 lat. W drzewach jej szukam, bo w liście wierzę, w lesie jesiennym pełnym barw. Jest w szumie fali, co brzeg całuje, w lawinie śnieżnej spływa z gór. Babiego lata nici snuje, dojrzewa zbożach pośród pól. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza trwa. Bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza trwa. Bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Co im ciszej, tym ładniej mi gra. Dzień dobry, dziewczyny i wszystkie panie. Z okazji Dnia Kobiet przyjmijcie życzenia na cały rok. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Śpiewając idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i w zdrowiu 100 lat.